I chcemy odpowiedzieć na kilka pytań od Was. Ja nie wiem, czy Wy jesteście w stanie to zauważyć, ale specjalność e, północy z Hanoi.
Tutaj takiej ilości pieniędzy.
Hej!
Dzień dobry.
A jak wygląda nasza pobudka w ostatnich dniach? Właśnie w ten sposób. Jest siódma dwadzieścia i muza napieprza z głośnika na maksa.
Witamy na śniadaniu. Dzisiaj testujemy nową zupę, a właściwie Ola testuje.
Tak, to jest zupa specjalność e, północy z Hanoi, czyli bunka. I ta zupa charakteryzuje się tym, że jest e, między innymi z pomidorami, z tofu i najważniejsza rzecz, ka, czyli e, ryba. I to jest ryba taka smażona, mm, kawałki wysmażonej ryby na chrupko, na wierzchu. To jest posypane kolendrą, jakimiś też innymi ziołami.
Ale pięknie paruje.
Tutaj namawiam Mariusza, żeby wziął sobie inny rodzaj zupy, ponieważ można tutaj dostać też zupę z krabem albo zupę ze ślimakami, ale Mariusz jakoś tak krzywi nos i nie chce tutaj w ogóle jeść. Zatem ja zaczynam swoje śniadanie. To kosztuje trzy czterdzieści.
Siedzę teraz w banku i dokonuję przelewu. Eee, przelewu dla mojego przyjaciela w Danang. I tak widzicie tutaj, jak, jak wygląda, jak wyglądają okienka i zainteresowało mnie to, co jest po lewej stronie tego pana. Jak w siatce foliowej trzymają, no na pewno miliony gongów. Słuchajcie, więc wykonuję ten y, przelew pieniędzy i teraz po prawej stronie ode mnie chciałem zauważyć, jak przynoszą tutaj takie ilości pieniędzy. Mega to wygląda.
Znowu zamawiamy deser cie. Tutaj na pierwszym piętrze są różne fasolki i zdaje się kukurydza, a na dole rzeczy mało y, mi znane, mało do roz... Nie mogę ich rozszyfrować, może tak. Ale w przeważającej większości są to różne żelki. Znowu te ciekawe, takie palczaste cytryny, nazwijmy to. A obok tej kwiaciarni, w której byliśmy wczoraj, ten bukiet, zdaje się dziesięć róż, siedemnaście złotych kosztuje.
Tutaj mamy widok z dachu, a właściwie z kawiarenki widokowej.
Witamy Was na tarasie.
W widokowym tarasie.
Czekamy na kawę, mamy deser, mamy herbatę i chcemy odpowiedzieć na kilka pytań od Was. Mam pytanie odnośnie tych ziół. To jest taki dodatek do jedzenia jak limonka, chili, pieprz, sól, czy może jest to integralna część posiłku? Każdy zamawiający dostaje taki kosz zielonego. To wszystko zależy. Są um, takie jadłodajnie, nazwijmy to, gdzie um, są podawane zupy i bez względu na to, jaką zupę zamówisz, kosz ziół, właśnie limonka, chili i tak dalej, to wszystko jest na stole, więc od wyboru do koloru. Ale są takie dania w niektórych miejscach, że jakby ten kosz ziół należy tylko do konkretnych wybranych potraw.
Najczęściej tak jest w momencie, gdy zamawiasz pho bo, albo pho go, albo jakieś inne rodzaje zup i wtedy rzeczywiście masz do wyboru najczęściej sałatę, e, kolendra, tak? I
No różnie, to zależy czy na południu, czy na północy, ale też jest mięta, mm, tajska bazylia, no a limonki bardzo, bardzo często właśnie występują. W zasadzie można powiedzieć, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent limonka będzie, nie?
no my, my często
Jak jesz zupę.
my często wybieramy właśnie taką knajpę, przejeżdżając, jak widzimy, że tam na stole jest coś zielonego położone i ktoś już je, to znaczy aha, to tutaj w tym miejscu pewnie będą, będą dobre zioła.
No jak jest, tak. No, bo my lubimy zielone. Um, czy mieliście podczas waszej podróży jakiś ekstremalny nocleg? Ekstrema jakiegoś chyba nie mieliśmy.
Czasami wybraliśmy w Kambodży nocleg u,
No, w homestayu, czyli u rodziny kambodżańskiej i to był chyba taki, yy, no takie novum u nas, bo nigdy czegoś takiego nie, nie mieliśmy, nie robiliśmy.
u rodziny.
A tak poza tym jakieś ekstremy? Nie, ewentualnie jakieś ekstremalne nory. <laughs> Nie macie własnych śpiworów, wkładek, taki mały puchowy to trzysta czterysta gram. Pakuje się do mikrorozmiarów, a jednak higiena chyba większa niż to, co Azjaci tam zostawiają. Mam obawy, czy oni w ogóle piorą po jednodniowych gościach. Więc ym, może zacznijmy od tego, że my na poprzedniej wyprawie mieli, byliśmy wyposażeni, można powiedzieć, od A do Z i między innymi też mieliśmy właśnie te takie wkładki e, śpiworowe i szczerze mówiąc nie skorzystaliśmy wtedy ani razu mm, i w ogóle mam takie doświadczenie, że jak w tych gorących krajach e, śpię w czymś takim właśnie, takiej tubie, takim e, ala śpiworze, ten wiecie, kształt.
Takim owiniętym. Mhm.
Kurde, jest mi tak gorąco, że to jest tragedia i jakby nie preferuję tego, mm, czegoś takiego. Także odeszliśmy od tego, bo poprzednio nie używaliśmy, po drugie za bardzo nie lubimy, a po trzecie, wiecie co, tak naprawdę, żeby pościel była nieświeża, to zdarzyło nam się może z pięć razy, ale za każdym razem, jeżeli taka sytuacja ma miejsce, to prosimy o zmianę tej pościeli i, i nie ma z tym problemu.
No nie ma problemu.
Jak kupujecie gdzieś jedzenie, a potem wpadacie jeść do innej restauracji, kawiarni, to nie jest wieś jak w Europie. <laughs> No nie, tutaj właśnie fajnie, <laughs> że nie jest to wieś, a w Europie rzeczywiście tak uznaje się tak, taki nietakt. Tutaj nie ma z tym problemu i ludzie
No dzisiaj na śniadaniu facet przyniósł ze sobą jakieś takie, nie wiem, co on tam miał.
coś w woreczku mają, może orzeszki, może jakiś kawałek mięsa i wrzucił sobie.
I po prostu sobie dosypywał do zupy i zajadał.
No dokładnie, także można by pomyśleć, że kurde, no białasą wszystko wolno, ale nie, po prostu lokalsi też, też coś takiego stosują i nikt na to się nie krzywi, nie. To jest fajne. Come on. Czy jest możliwość przywiezienia, zabrania do Polski owoców, na przykład kokosa jako prezent dla znajomych? Pff, kurde, w sumie to nie wiem, no trzeba by poszukać w necie, jak tam linie lotnicze i jak wyglądają restrykcje, jeśli chodzi o przywóz e, takich rzeczy do e, Polski. Natomiast e, nasza znajoma Vivi, z tego co wiem, to do Francji, do swojej rodziny z Tajlandii brała e, mango, <laughs> można powiedzieć, e, ale w bagażu zasadniczym, tak, głównym. Miała, e, można powiedzieć, no pół bagażu mango, żeby spróbowali w Europie i z tego co wiemy, to nie było żadnych problemów, tak samo jakieś kwiatki przewoziła i tak dalej. Myślę, że można ryzykować, aczkolwiek przypuszczam, że jak losowo celnicy sprawdzą twój bagaż, no to mogą się doczepić i mogą wyrzucić.
Myślę, że można ryzykować.
W, gdy byliśmy w Ameryce Południowej, to mieliśmy taką sytuację nawet przekraczając granicę lądową, chyba do Argentyny to było.
Z Chile do Argentyny.
Czy... Kurde, wiecie jaki maks? Ja miałam pomarańczę, o której w ogóle zapomniałam. I składa, oczywiście robi się deklarację, co się przewozi i tak dalej. I były też do zaznaczenia jakieś owoce, warzywa. I ja w ogóle to przegapiłam, bo jak zwykle standardowo ptaszek, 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 ptaszek i nara.
Czyli czy masz coś do oclania? Nie, nie, nie.
Dokładnie. Nie, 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 nic nie przewożę, nie, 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 nie. Dziękuję, do widzenia. I skanowali nasze bagaże i powiem wam, że cofnęli mnie. Musiałam złożyć jeszcze raz deklarację, że przewożę pomarańcze. Pomarańcza została oficjalnie wyrzucona do kosza, więc tam z tym są większe jakby takie, jest podejście rygorystyczniejsze. Um, ale co no, no tyle. Trzeba by się po prostu dowiedzieć, jakie, jakie są w Unii regulacje odnośnie przewozu um, owoców z, z takich właśnie krajów Azji. Um, jeśli mielibyście zabrać z Wietnamu jedną przyprawę do Polski, do polskiej kuchni, co to by było? O kurde, ale trudne pytanie.
Dla mnie bardzo łatwe. Nie znam się, nic bym nie zabrał.
<laughs> No nie, no co ci najbardziej smakuje? Ja myślę, że wiem co. Mleczko kokosowe, czyli jakby wszelkie, może to nie do końca jest przyprawa, ale kokosy, mleko kokosowe, i, ale to wszystko wiecie w tej formie, nie w puszkach, tylko w takiej naturalnej, bezpośrednio ze wsi, <laughs> że tak powiem. A tak przyprawa, przyprawa, Nie wiem, bardzo trudne pytanie. Bardzo trudne.
Ola się zastanowiła, wam odpowie jutro. Albo za tydzień, albo za rok.
Jak tam rowery się trzymają?
Trzymają się dzielnie i miejmy nadzieję, że tak pozostanie do końca tej wyprawy. Opona z przodu już jest prawie łysa, ale dzięki temu mamy mniejszy opór toczenia.
No, są plusy. Mm. Czy w Wietnamie i w ogóle w Azji Południowo-Wschodniej jest taka kultura odpoczynku w weekendy, a szczególnie w niedzielę jak w Europie? Wydaje mi się, że nie aż ta, na taką skalę jak u nas. Tutaj obserwujemy, że handel kwitnie dwadzieścia cztery H na dobę przez siedem dni w tygodniu. Może bardziej w jakichś świątyniach jest to obserwowane. Ja teraz od razu mi do głowy przychodzi Tajlandia czy Birma, gdzie ludzie właśnie w, w tą niedzielę czy w sobotę, kiedy nie pracują, to wyjeżdżają do, do świątyń i tam się modlą prze, przez chwilę. Czy wspólne jakieś pikniki sobie robią. Nie, to też w Tajlandii spotkaliśmy nad morzem.
W niedzielę szczególnie.
Tak, ale
Mhm. Ale wiecie co, jest inna rzecz. Mianowicie tutaj można zaobserwować, że w okolicach godziny dwunastej jest po prostu przerwa. Czyli przykładowo banki pracują do godziny jedenastej, a później zaczynają w okolicach trzynastej.
siesta. Mhm. Jak kupujecie gdzieś jedzenie, a potem... Aha, to już było, dobra. Mm. Tak, to na ten moment są pytania od Was. Słuchajcie, yy, tak dzisiaj <laughs> byliśmy dosyć zaskoczeni takim responsem od Was yy, w związku z naszym setnym filmem i bloopersami, które wsadziliśmy dla jaj, dla urozmaicenia, jakkolwiek dla przełamania <laughs> naszego wizerunku.
Żebyście w końcu zobaczyli, z kim ja tutaj mam do czynienia, tak?
I ja. <laughs> E, Także fajnie, bardzo się cieszymy, że mm, taką aktywność wśród Was spowodował ten film i tak dużo komentarzy i tych pozytywnych i negatywnych. O! A jedno?
À, đúng rồi,
Very expensive. Woohoo!
Cái này này đi.
<laughs> It's expensive. Słuchajcie, mamy tutaj
Xin chào!
mamy tutaj mięso, tu jest akurat próżniowo pakowane i to jest według mnie bawół robione, suszone mięso bawoła, robione tak, um, suszone mięso bawoła, o tak, i bardzo pikantne. Tu mi pani dała spróbować. Dalej mamy miód, tutaj jest wosk pszczeli, ale najbardziej zainteresowało mnie, to jest do picia alkohol i ja nie wiem, czy wy jesteście w stanie to zauważyć, ale tutaj w środku są olbrzymie pszczoły, ale naprawdę te pszczoły są... Ile?
siedemnaście złotych taka butla. Te pszczoły, słuchajcie, one są takie, bym powiedziała, no takie, ile? trzy centymetrowe?
A może szerszenie?
No właśnie, kurde, nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale to jest alkohol. Za siedemnaście złotych półtora litra. Brać, nie brać. Słuchajcie, co to jest? My byliśmy przekonani, że to są takie placki z bananów, jak zwykle kupujemy. A to są frytki.
Frytki, a do tego mamy tutaj kiełbaski na ruszcie.
Czyli e, innymi słowy, frytki są układane w formie takiego placka i dalej w głębokim, e, a właściwie wcześniej w panierce z ciasta i do głębokiego tłuszczu. I voilà.
I pan już zamawia i będzie wcinał.
Nasza kolacja dzisiaj wygląda tak, jak widzicie.
Czyli buncia.
Ja mam buncia, czyli to, co Mariusz dzisiaj miał na śniadanie. A Mariusz?
Tak, to jest buncia.
Tak. Czyli tutaj mam taki gorący wywar z piklami, z kalarepą i z marchewką. Mam też kawałki mielonego mięsa, formowanego w takie małe kotleciki i one są grillowane. I dalej jest mnóstwo jakichś takich ziół. Ten, ten sos, ta zupa buncia jest, jest taka um, słodko-kwaśna.
Buncia. Słyszycie? Pan powtarza.
Ja lubię sobie dodać tej pikanterii. Mam też makaron typu bun i Mariusz.
No i jeszcze przede wszystkim masz tutaj mnóstwo.
A, jeszcze koszyk ziół z sałatą.
Aha.
Tak, a Mariusza kolacja dzisiaj to takie danie rozpowszechnione wśród dzieci, <laughs> czyli ciaoga, więc to jest owsianka z, um, owsianka ryżowa z kurczakiem. I tutaj właśnie w Wietnamie to, to danie często i gęsto podawane jest w miejscach, w których jest tak na zewnątrz mnóstwo zdjęć z dzieciakami, jakby dedykowane jest właśnie dla dzieci, dlatego tak mówię. No dobra, okej. Myślę, że to tyle z dzisiejszego dnia. Ja myślę, że w końcu jestem wyspana, bo dzisiaj chyba z trzy godziny w ciągu dnia <laughs> spałam. Także odpoczywamy, odpoczywamy, ładujemy akumulatory przed Laosem. No i tyle, i tyle. Dzięki jeszcze raz za, za to, że tak aktywnie komentowaliście nasz poprzedni film.
I komentujecie.
Tak, i zapraszamy do kolejnych komentarzy. Pytajcie śmiało, lubimy odpowiadać na wasze pytania, zaspokajać waszą ciekawość. Kciukujcie, szerujcie, subskrybujcie, trzymajcie się ciepło i widzimy się jutro. Cześć!
Cześć.
Wiosły Bajkały nie padały, nie padały i mnie ciągnęło. Moje marzenie się spełniło, czyli Panie S E O. Chodzi, że tu jest leczenie hurtowe.